Poziom sto dziewięćdziesiąty trzeci jest sto dziewięćdziesiątym czwartym poziomem backroomów. Poziom sto dziewięćdziesiąty trzeci jest ostatecznym miejscem spoczynku dla zmarłych w backroom. Wędrowcy, którzy stracili swoich bliskich, mogą w końcu ponownie się z nimi spotkać. Ze względu na jego zdolności do pozwalania na życie z ukochanymi na zawsze i na wieki wieków, i na wieki wieków, i na wieki wieków, i na wieki wieków, i na wieki wieków. Dane uszkodzone. Podmioty. Wszyscy twoi przyjaciele są tutaj, cała twoja rodzina jest tutaj. Wreszcie możesz odpocząć, jest bezpiecznie, dołącz do nas na ziemi. Bazy, placówki społeczności. Wszyscy. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Witamy wszystkich, którzy chcą je ponownie zobaczyć. Wyjścia. Dlaczego miałbyś tego chcieć? Co do cholery. Cóż, to na pewno efekt edycji artykułu. Sprawdzę, czy mogę rzucić okiem na wcześniejsze wersje. Poziom sto dziewięćdziesiąty trzeci jest sto dziewięćdziesiątym czwartym poziomem backroomów. Poziom jest cmentarzem rozciągającym się na nieskończonej płaszczyźnie z nieosiągalnym lasem otaczającym jego obwód. Jest on spowity mgłą, która nie przeszkadza. Poziom jest wypełniony nieznacznymi grobami, oddalonymi od siebie o dwa metry. Od czasu do czasu pojawiają się puste groby, które wydają się być otwarte od środka. Wokół otwartych grobów mogą znajdować się różne porzucone szczątki i mocno zużyte przedmioty. Każdy nieuszkodzony grób zawiera zwłoki i pod żadnym pozorem nie należy naruszać gleby. Zostaw nas, wykop nas, zabierz nas ze sobą, kochałeś nas, kochaliśmy cię. Nie odchodź. Poziom lub żyjąca w nim istota wydaje się być czująca i ma zdolność wpływania na bazę danych za pomocą fałszywych informacji o sobie. Dopóki nie zostanie znalezione trwałe rozwiązanie, należy zignorować każdy tekst, który wydaje się nienormalny lub sprzeczny z wcześniej ustalonymi informacjami. Nie wiadomo, dlaczego ten tekst znalazł się we wpisie, ponieważ strona wyraźnie została zmieniona, to wszystko jest normalne. Podmioty. Poddana dalszej analizie przez pracowników M E G sama mgła wydaje się być zbiorem mikroorganizmów, które kiedy są wdychane, mieszczają się przez nos do ciała migdałowatego, wywołując ekstremalną reakcję poczucia winy i smutku. Uważa się, że jest to powód, dla którego tylko osoby doświadczające straty mogą wejść w ten poziom. Jednak dlaczego tak się dzieje, jest nieznane. Puszczamy cię tylko po to, byś znów nas zobaczył. Pracownicy M E G widzieli również nieznany rodzaj istoty wykopującej się z grobów. Fizycznie istoty te przypominają ludzi w zaawansowanym stadium rozkładu, a po bliższym przyjrzeniu się niektórym z nich rozpoznano nawet wędrowców, którzy zginęli w backroomie. Jednak po wydostaniu się z grobów istoty te biegną w kierunku lasu, wstecznie do niego wchodzą, mimo że poziom jest teoretycznie nieskończony. Otwarte groby zaczęły również wykazywać efekt psychologiczny, który zmusza ludzi do wczołgania się do środka. Wędrowcy, którzy wczołgają się do środka, są uważani za zagubionych wciąż przyjaciół i nie ma, należy ich ratować. Zostawisz ich w ten sposób?
Bazy, placówki społeczności. Wszyscy tu jesteśmy. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Wędrowcy, którzy radzą sobie ze stratą, rzadko pojawiają się na tym poziomie po zaśnięciu. Pisemna relacja wędrowca, który obudził się pochowany w grobie na tym poziomie, została znaleziona obok otwartego grobu. Tekst twierdzi, że wędrowiec zmarł na poziomie ósmym. Prawdziwość jego przebudzenia lub domniemanej śmierci nie została potwierdzona. Wyjścia. Dokładna metoda wyjścia jest nieznana, ale wszyscy, którzy uciekli z poziomu, twierdzą, że pogodzili się ze stratą, zostawiając nas za sobą jak zdrajców. Jasna cholera. Ten efekt daje niezłego kopa. Zostałem przeszkolony, by opierać się zagrożeniom psychologicznym, ale wciąż ledwo mogę stwierdzić, że coś jest nie tak. Do diabła, nawet ci, którzy napisali, zapomnieli, że mogą edytować artykuł. Ta rzecz stała się naprawdę dobra w zacieraniu śladów. Dobrze, że znaleźli tę poprawkę. Jest jednak jedna rzecz, która rzuca mi się w oczy. Te poprawki stają się coraz gorsze, ale to coś po prostu wycina losowe bezsensowne informacje. Do diabła, ledwo może samocenzurować swoje efekty edycji, a tym bardziej te szkodliwe. Mamy uwierzyć, że ta starożytna istota, która manipuluje ludźmi od czasu do czasu, gdy pierwsi się tu znaleźli, nie może nawet tak dobrze pieprzyć się z bazą danych? Coś tu jest nie tak, a do diabła pójście na żywioł jest lepsze niż tkwienie na krześle i pisanie. Zobaczę, czy uda mi się zdobyć ten dziennik. Odzyskany dziennik. Zacznij transkrypcję. Dzień pierwszy. Myślałem, że będę prowadził dziennik opisujący moje zejście na poziom ósmy. Na wypadek, gdybym nauczył się czegoś nowego i M E G. Chciałby rzucić okiem. Jak dotąd chyba było zaskakująco spokojnie, choć podejrzewam, że to nie potrwa długo. Dzień pierwszy? Co się do cholery stało? No klipowałem, upadłem, potknąłem się i spadłem naprawdę daleko i myślałem, że to dla mnie koniec. Bolało jak cholera, ale teraz już nic mi nie jest i wylądowałem wewnątrz czegoś. Wydaje się drewniane, a ciśnienie powietrza jest dziwne. Czy to kolejny poziom? Będę pisać dalej, gdy przestanę się trząść. Dzień drugi. Może. W porządku, trochę się uspokoiłem. Jest wystarczająco dużo miejsca, abym mógł pisać. Udało mi się włączyć lampę. Ale nie jestem pewien, jak długo mi to zajmie. Wygląda na to, że znajduję się w ciasnej drewnianej skrzyni. Może to trumna. Nie jestem pewien, jak się wydostać, ale kiedy będę w stanie przesunąć mój plecak, będę miał trochę wody i zobaczę, czy uda mi się to zrobić. Dzień... Człowieku, nawet nie wiem, jak długo już tu jestem. Sen przychodzi i odchodzi, losowo. Na szczęście wciąż mam zapasy, ale czy one się o mnie nie martwią? Wróciłem do domu. Zaraz, o czym do cholery myślę? Dlaczego pomyślałem o domu? Jestem tutaj w backroomie, tu nie ma domu. Ale dlaczego tak dobrze pamiętam dom? Jasna cholera. Słyszałem ludzi na zewnątrz, próbowałem krzyczeć, ale mnie nie usłyszeli. Nie mogłem zdjąć pokrywy, bez względu na to, jak bardzo się starałem. Cholera, cholera, cholera. Czy jak umrę tak blisko innych, dlaczego tu jestem? Człowieku, to jest jak wtedy, kiedy Mark wrócił, kiedy Mark wrócił, kiedy Mark wrócił, kiedy Mark... Mark? Nieistotne, to oni, to my wszyscy. Z tej wycieczki do kanionu w osiemdziesiątym dziewiątym. To Mark, Casey i to, to ona. Nie zginęli w wypadku, po prostu skończyli tutaj. Muszę się wydostać, muszę do nich dołączyć. Muszę do nich dołączyć, muszę do nich dołączyć.
Nie. O nie, rozumiem, teraz rozumiem, to wszystko kłamstwo, nie słuchaj głosów, to nie tw- są twoi przyjaciele. Nie są twoją rodziną, są kłamstwem, kłamstwem wymyślonym przez coś, co tu żyje i nie robi tego, ponieważ musi, aby przetrwać. Byłaby w tym jakaś pociecha, co? Że natura stworzyła je, jakby instynktownie nam to mówiło. Ale nie, nie ma tu żadnego komfortu, już nie. Robi to, co chce, bo chce tego. I wygrało już ze mną. Już ich słyszę. Dołączę do nich wkrótce. Dla każdego, kto to czyta, jest już kurwa za późno. Nie próbuj już szukać wyjścia. To utknęło tutaj, przynajmniej na razie, ale może się odczepić od naszych mózgów. Im więcej się dowiadujesz, tym gorzej. Ludzie przychodzący mogą, ale jeśli doczytałeś do tego miejsca, jesteś martwy. Przepraszam, jeśli ci to przeszkadza. W każdym razie znajdę optymalną pozycję do płaczu. Jenna? Koniec transkrypcji. To był błąd, chyba się rozchoruję. Biedna osoba i chyba teraz widzę, nie da się z tego naprawić. Jest tak cholernie dobry w manipulowaniu ludźmi. Dlaczego nie może manipulować bazą danych? Boże, to naprawdę takie proste, prawda? Istota jest stara. Ludzie, którzy tu trafiają, istnieją, no, no cóż, ludzi. Miała czas, udoskonaliła swoją technikę na nas. Wie dokładnie, co nas kurwa kręci i robi to bezbłędnie, ale potrzebuje czasu. Ludzie są starzy, to jest stara, ale baza danych, cała ta technologia to nowość. Ale dostosowała się do ludzi. Zaadaptuje się też tutaj i zmiażdży nas pod swoim butem, jak mrówki. Mam tylko nadzieję, że odkryję to po mojej śmierci. Lepiej, żeby nikt o tym nie wiedział. Niewiedza jest błogosławieństwem, jak to mówią. Mam artykuł do napisania. I cóż, to było na tyle z tego poziomu. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie znak komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału, oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A więc żegnam i do zobaczenia. Na razie.